Chciałabym podzielić się z Wami tym, co 2 lata temu wyleczyło moją alergię na pyłki traw, na pyłki zbóż, na siano, na pyłki drzew. Kuracja trwała 3 miesiące. Wyczytałam ją w książce zielarskiej. I pomyślałam sobie, że jest tak prosta, że w sumie nic nie szkodzi mi spróbować. Zrobiłam ją przez 3 miesiące. Ja robiłam ją akurat w zimie, bo wtedy ją znalazłam. I kiedy zaczęła się wiosna, 2 lata temu, to była pierwsza wiosna w moim życiu, w której nie łzawiły mi oczy, nie miałam galarety na oczach, nie miałam kataru wodnistego przez cały rok i nie dusiłam się od pyłków, ponieważ od dziecka miałam alergie właśnie przeróżne, może o tych innych też może nagram. I po kolei zaczęłam się zabierać za każdą osobną alergię, za osobny przepis, za kurację jedną po drugiej. Trwało to w sumie prawie rok, jak wszystkie praktycznie w 90% alergie u siebie pokonałam z Bożą pomocą, ponieważ to Bóg dał nam to, co pomogło mi uratować moje zdrowie. Pierwszą rośliną jest pokrzywa. Pokrzywa, którą należy pić przez 3 miesiące, 3 razy dziennie po jednej szklance herbaty. Czyli dziennie wypijamy 3 szklanki herbaty. Wypijałam herbaty z pokrzywy. Jedną szklankę robiłam z jednej kopiastej łyżeczki suszonej pokrzywy. Jeżeli bierzemy świeżą, trzeba wziąć dużo więcej, no bo wiadomo, że pokrzywa świeża objętościowo zajmuje dużo więcej miejsca. Teraz jest dobry czas, jest jeszcze kwiecień, już niedługo maj, ale pokrzywa cały czas jest idealna do parzenia.
Ja robiłam z pokrzywy suszonej. Możecie sobie kupić w sklepie zielarskim lub przez internet, lub po prostu zbierać sami. Ważne jest, żeby było to całe 3 miesiące, 3 razy dziennie. Dzieci po pół szklanki, a jeszcze mniejsze dzieci na przykład 1/4 szklanki, ale dorośli jedna szklanka, więc ja piłam jedną szklankę, po jednej szklance 3 razy dziennie. Pokrzywa ma mnóstwo minerałów w sobie i ma właściwości oczyszczające organizm. Myślę, że to w dużej mierze było związane właśnie z oczyszczaniem organizmu dzięki tej roślinie. Dodatkowo trzeba też przez te 3 miesiące brać nalewkę z ziół szwedzkich. Ziołaszwedzkie to kompozycja <clears throat> 11 ziół. Ja kupowałam na Allegro ziołaszwedzkie Marie Treben. Takie czarne opakowanie, koszt około 29 zł, susz. I ten susz musimy zalać wódką i po 2 tygodniach i codziennie wstrząsać. Musi leżeć na parapecie na słońcu. Codziennie wstrząsamy nim i po 2 tygodniach zlewamy i nasza nalewka ziół szwedzkich do zażywania gotowa. Więc trzeba się przygotować do tej kuracji. Co najmniej zajmie nam to 2 tygodnie, bo musimy zrobić tą nalewkę z ziół szwedzkich Marie Treben i dodatkowo zakupić sobie lub nazbierać pokrzywy. Jeśli będziecie z dziećmi gdzieś i dzieci albo wy poparzycie się pokrzywą, zazwyczaj w pobliżu znajdziecie gdzieś babkę wąskolistną lub szerokolistną, lancetowatą i trzeba szybciutko wziąć kilka liści, zmielić je tak w ręce, żeby zaczął z nich wypływać sok i posmarować miejsce, w którym pokłuła Was pokrzywa. Praktycznie momentalnie ból i pieczenie znika. Bąble zostają jakby widoczne dla oka, ale bólu już nie ma i dzieci się lub wy nie męczycie. Babka lancetowata jest też genialna, żeby zrobić sobie z niej sok, wycisnąć z miodem i wodą. Można troszeczkę dodać jakiejś wódki, żeby się nie zepsuło i trzymać w lodówce, na przykład na zmiany takie gardłowe, anginowe, no i ból gardła. Oprócz orzechówki oczywiście, która jest na gardło genialna. Pan Bóg dał nam mnóstwo, mnóstwo roślin cudownych wokół nas, po których deptamy i które kosimy.
Oczywiście niektórzy też je zbierają, ale wiadomo, że możemy wszystko kupić w sklepach zielarskich, <clears throat> ale radość i przyjemność zbierania ich samemu jest naprawdę niesamowita. Ja nie jestem w stanie nazbierać oczywiście wszystkiego na wszystkie potrzeby całej naszej rodziny, ale tyle, ile czas pozwala, to tyle zbieram. Polecam Wam też rozejrzeć się bardziej w dół, spoglądać na spacerze w niebo i na trawę, na łąkę, na zioła. To właśnie jest miejsce, które obfituje w składniki, które są nam potrzebne do tego, żebyśmy byli zdrowi. Ziołaszwedzkie Marii Treben i jej książkę Apteka Pana Boga Marii Treben odkryłam już kilkanaście lat temu i to jest moja pierwsza podstawowa lektura i pierwsza podstawowa książka, która pomaga nam dochodzić do zdrowia. Też Wam ją bardzo, bardzo polecam. A wyobraźcie sobie, że kilka lat temu można było ją kupić za 10-12 zł. W tym momencie kosztuje 80-90, więc warto ją szukać, czy to używanej, czy nowej. Cena już jest dużo wyższa, ale to jest książka oparta na świadectwach właśnie leczenia się ziołami różnych ludzi. Świadectwa, które zebrała Maria Treben. Tak więc pokrzywa, która teraz dosłownie rośnie wszędzie i jest dla nas uporczywym chwastem, jest tym, czego właśnie teraz najbardziej potrzebujemy wszyscy, nawet ci, którzy nie mają alergii na pyłki, na trawy, na pyłki drzew. Nawet ci powinni sobie przez 3 miesiące zrobić kurację oczyszczającą. Po 3 miesiącach robimy przerwę. Dlaczego? Dlatego, że pokrzywa jest bardzo silnym ziołem i dłużej stosowana, na przykład gdyby ktoś ją pił przez cały rok, mógłby na przykład mieć objawy niepłodności. Zawsze śmieszy mnie, kiedy ktoś mówi, że to takie tam tylko ziółka. Nie, to nieprawda. To są bardzo silne, bardzo silne substancje, które dostaliśmy od samego Boga, który stworzył dla nas ten świat, który przewidział wszystkie choroby, które będą występowały na tym świecie. I to jest zdanie, którego bardzo się trzymam i wierzę w to, i wierzę w to, że Pan Bóg właśnie to wszystko przewidział, co będzie złe i przewidział, co potrzebujemy na to, więc polecam Wam właśnie zagłębiać się w tej wiedzy, która przecież w tym momencie jest jeszcze dla nas dostępna.
Powodzenia wszystkim w wyleczeniu alergii na pyłki drzew, traw, siano, zbóż. Działa, nie tylko ja to próbowałam. Oprócz tego, że przeczytałam świadectwa właśnie na ten temat i dlatego to postanowiłam również zrobić u siebie, ale polecam to innym. Robiła to też moja mama i też u niej zadziałało. Robiło to wiele osób znajomych, którym to poleciłam i też zadziałało. Więc te przepisy są naprawdę, po prostu działają. Więc cóż Wam mogę powiedzieć? Idźcie zbierać pokrzywę i kupujcie zioła szwedzkie i zdrowia Wam życzę. Biegania po łąkach i tarzania się w sianie, jak dawniej.